7 subtelnych oznak, że kobieta jest tobą naprawdę zainteresowana. Jeśli zastanawiasz się, czy kobieta jest tobą naprawdę zainteresowana, nie zawsze jej słowa mówią wszystko, to jej czyny. Chociaż każdy może powiedzieć coś konkretnego, to często drobne, niewerbalne sygnały ujawniają jej prawdziwe emocje. Nauczenie się rozpoznawania tych subtelnych sygnałów może pomóc ci lepiej zrozumieć poziom jej zainteresowania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić cię do zasubskrybowania naszego kanału i polubienia naszych filmów. Każde twoje kliknięcie znaczy wiele. Motywuje nas do ciągłego tworzenia dla ciebie wartościowych historii i spostrzeżeń. Jeśli podobają ci się nasze treści, podziel się swoimi przemyśleniami lub pytaniami w komentarzach poniżej. Każda interakcja pomaga nam budować bliższą, bardziej zintegrowaną społeczność. A teraz zanurzmy się w temat i zostań z nami do końca filmu. Pierwszy. Dłuższy kontakt wzrokowy. Kiedy kobieta czuje się tobą zainteresowana, jej oczy często mówią głośniej niż słowa. Może patrzeć ci w oczy dłużej niż zwykle lub częściej zerkać w twoją stronę. Ten rodzaj podtrzymywanego kontaktu wzrokowego jest silnym sygnałem emocjonalnego zainteresowania. Jeśli przyłapiesz ją na patrzeniu na ciebie lub zauważysz, że utrzymuje kontakt wzrokowy podczas rozmowy, często oznacza to, że czuje więź. Spróbuj odwzajemnić to spojrzenie choć na chwilę dłużej. Zdziwisz się, jak silna więź może powstać dzięki tak prostej rzeczy, jak wspólny kontakt wzrokowy. Druga. Otwarta mowa ciała. Nasze ciała zdradzają to, co naprawdę czujemy, często bardziej szczerze niż słowa. Kiedy kobieta jest tobą zainteresowana, jej postawa naturalnie się otwiera. Jeśli pochyla się w twoją stronę podczas rozmowy, patrzy prosto w twoją stronę lub trzyma rozluźnione ramiona i nie krzyżuje rąk, to wyraźny sygnał, że jest zaangażowana i czuje się komfortowo. Ten rodzaj otwartej postawy komunikuje zaufanie i swobodę. Znak, że czuje się bezpiecznie i komfortowo w twojej obecności. Te gesty mogą wydawać się drobne, ale ujawniają więcej niż myślisz. Jej otwartość to sposób na okazanie emocjonalnej dostępności. Trzeci. Łatwy śmiech. Jeśli śmieje się swobodnie, zwłaszcza z twoich żartów, nawet tych głupich, potraktuj to jako dobry znak. Śmiech jest jednym z najwyraźniejszych wskaźników komfortu i więzi. Kiedy kobieta śmieje się swobodnie w twojej obecności, sugeruje to, że lubi twoje towarzystwo i czuje się zrelaksowana. Humor to naturalny most między ludźmi. Jej śmiech to nie tylko uprzejmość, to sposób, w jaki mówi, że czuje się swobodnie i emocjonalnie związana. Czwarte. Przypadkowe dotknięcia dotyk to jeden z najbardziej wymownych sygnałów pociągu. Kiedy znajduje subtelne sposoby na nawiązanie kontaktu fizycznego, muskając twoją dłoń, delikatnie dotykając ramienia lub żartobliwie szturchając cię, często oznacza to, że czuje się do ciebie przyciągnięta.
Te drobne dotknięcia to jej sposób na sprawdzenie komfortu i bliskości. To delikatne sygnały, że czuje się z tobą bezpiecznie i może być otwarta na pogłębienie więzi. Kontakt fizyczny, nawet przypadkowy, rzadko jest przypadkowy, gdy w grę wchodzi pociąg. Piąte. Zadawanie pytań osobistych. Jeśli zaczyna zadawać ci pytania wykraczające poza powierzchowną rozmowę o twoje doświadczenia, pasje, cele lub sposób, w jaki postrzegasz świat, to wyraźny znak, że jest tobą szczerze zainteresowana. Nie chodzi jej tylko o luźne pogawędki. Stara się zrozumieć cię na głębszym poziomie. Ta ciekawość pokazuje, że ceni twoje myśli i pragnie poznać cię lepiej, niż większość ludzi to widzi. Kiedy kobieta poświęca czas na zrozumienie, kim jesteś, często dzieje się tak dlatego, że dostrzega w tobie coś znaczącego. 6. Poprawianie swojego wyglądu. Kiedy kobieta kogoś lubi, często subtelnie staje się bardziej świadoma tego, jak się w jego obecności prezentuje. Jeśli zauważysz, że poprawia włosy, wygładza strój lub biżuterię, gdy jesteś w pobliżu, zazwyczaj nie dzieje się to przypadkiem. Te gesty, często wykonywane nieświadomie, sygnalizują, że zależy jej na tym, jak ją postrzegasz. To jej cichy sposób na powiedzenie: chcę dla ciebie wyglądać jak najlepiej. Nawet proste zmiany mogą świadczyć o zainteresowaniu i chęci pozostawienia trwałego wrażenia. 7. Nerwowość lub wiercenie się. Nawet najbardziej pewna siebie kobieta może być lekko zdenerwowana w obecności kogoś, kto jej się podoba. Jeśli wierci się, bawi dłońmi, poprawia ubranie lub wydaje się nieco niespokojna podczas rozmowy, często wynika to z próby opanowania emocji. Rumienienie się, jąkanie się lub nerwowy śmiech również mogą być oznaką, że odczuwa mieszankę ekscytacji i napięcia w twojej obecności. Te drobne potknięcia nie są wadami. Często są szczerą reakcją ciała na zainteresowanie. Wnioski. Zwracając uwagę na te subtelne sygnały, jej kontakt wzrokowy, mowę ciała, śmiech, dotyk, ciekawość, samoregulację, a nawet nerwowe gesty, możesz lepiej zrozumieć, co ona naprawdę czuje. Gdy nauczysz się odczytywać te sygnały, nie będziesz już zastanawiać się nad jej intencjami. Rozpoznasz szczere zainteresowanie takim, jakie jest. Ciche, naturalne i nieomylne. Dziękujemy za obejrzenie i dotrwanie do końca. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj i polub ten film. Twoje wsparcie może wydawać się niewielkie, ale dla nas wiele znaczy. Każdy gest pomaga nam się rozwijać i inspiruje do tworzenia wartościowych historii, które do ciebie przemawiają. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności.